Witam w ten piękny dzień. Jestem w Luzinie i pobiegnę do Wejherowa przez górę i Orle. Witam Kębłowo. Autobus numer dziesięć. A tutaj kościół. Szkoła Jana Pawła drugiego. Kochanowo. Biegnę do góry i to dosłownie. Kolejna zamieć. Ale oldschoolowy blok. Stare drzewo, pomnik przyrody. A tutaj dom strachu. Stara remiza. Wow, sowy. To jest chyba nowa remiza. I przepiękny kościół. Ślubował tutaj Abraham. Wygląda na barok. Cmentarz i kaplica. Jezus Chrystus. Lecę na dół. Strzeż się pociągu. Witam Orle. O S P w Orlu. Tu jest kościół. Rzeka Reda albo kanał Redy. Centrum Kultury. Stara remiza i przystań kajakowa. Biegnę dalej wzdłuż Redy. Piękne bagienko. Wejherowo P K P pięć i pół kilometra. Migowa łąka. Wejherowo. S K M K już czeka. Kończę wyprawę. Na razie.